Witam serdecznie, cała ekipa programu Aura bardzo usatysfakcjonowana, bo jesteśmy no w końcu przy pysznym stanowisku. Słuchajcie, ja wiem, że pewnie wam też ślinka cieknie, ale to pora e, śniadaniowa, także jak najbardziej zapraszamy teraz. Jeśli macie ochotę na coś dobrego, to wy do lodówki albo wpadacie do nas do Chorzowa. Firma Bastra otwiera swoje gościnne progi. Dzisiaj jubileusz, dwudziestolecie, wielkie święto, no i oczywiście targi jubileuszowe. Jeśli chcecie wpaść, to zapraszamy. Za chwileczkę zobaczycie, w jaki sposób powstają te pyszne rzeczy, które tutaj koło mnie są. Nawet nie wiecie, jak tutaj doskonale pachnie. Żałujcie, że was tutaj nie ma. Kochani, zanim więcej informacji na ten temat, czas na informacje pogodowe, czyli to, co pewnie interesuje wszystkich, którzy będą wychodzić dzisiaj z domu. Spójrzmy na mapę, co dzisiaj będzie działo się w całym naszym kraju. Dzisiaj pogodnie, słonecznie. Najważniejsze jest to, że tak będzie od samego rana. No i co? Tak będzie od samego rana i będzie tak do wieczora i nie będzie padać. E, czyli kolejna dobra informacja. Warunki biometeo dzisiaj oczywiście korzystne, czyli e, bardzo dobra informacja. Ciśnienie w górę. Mi ciśnienie również w górę idzie, a to dlatego, że widzę te wszystkie pyszności, które u nas em, tutaj w firmie są zaprezentowane. Em, Temperatura dzisiaj najchłodniej na wschodzie, około dziesięć stopni Celsjusza, najcieplej na zachodzie siedemnaście stopni, we Wrocławiu, na Śląsku dzisiaj trzynaście stopni Celsjusza i również bardzo, bardzo dużo słońca. A ze mną już pan, który za chwileczkę opowie mi o tym wszystkim, w jaki sposób powstają te pyszności. Pan Krzysztof Rakuś, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Znajdujemy się teraz w mini masarni i ja tak naprawdę patrzę na te wszystkie pysznie przygotowane wędliny, ale ja wiem, że pan mi za chwileczkę powie, w jaki sposób właśnie one powstają.
No tutaj u nas w tej mini masarni staramy się naszym wszystkim tutaj klientom, których zaopatrujemy, pokazywać, w jaki sposób te wszystkie maszyny działają według najnowszych technologii, które obecnie są dostępne na rynku polskim i zagranicznym. My jesteśmy przedstawicielem wszystkich praktycznie największych światowych firm produkujących urządzenia dla przemysłu mięsnego. No i tutaj po prostu w tej naszej mini masarni staramy się pokazać wszystkim klientom, jak one działają i na naszych przyprawach firmy Kulinaria produkujemy te wszystkie nasze pyszności.
No właśnie, z tego co ja wiem, to pan również jeździ do klientów i pokazuje im naocznie, żeby sami mogli się przekonać, w jaki sposób działają wasze urządzenia, najwyższa technologia.
Tak jest. Niektórzy klienci po prostu wolą to u siebie w zakładzie sprawdzić, jak taka maszyna działa, jak ona się sprawuje, a więc my w kierunku klienta właśnie przywozimy tą maszynę i pokazujemy, co na tej maszynie można zrobić.
Ale co warto podkreślić, organizujecie także szkolenia.
Dokładnie. Dla naszych no, nowych klientów, jeżeli ktoś chce, możemy w naszym właśnie tutaj mini technikum im pokazać właśnie jakieś nowe smaki, nowe produkty, którzy, które mogą po prostu na rynku polskim zaistnieć.
No dobrze, panie Krzysztofie, to w takim razie teraz proszę tutaj mi mówić i opowiadać, bo ja się na tym nie znam. Co to za urządzenia tutaj się znajdują i w jaki sposób je wykorzystujemy i do czego?
No tutaj na przykład, tak jak Państwo widzą, mamy nadziewarkę, która napełnia farszem jelita wszelkiego rodzaju, a co ważne, jest to najnowszy model nadziewarki Frey, który odkręca sam jelita naturalne.
Kiedyś cztery osoby, teraz tylko dwie.
Dokładnie. Technika idzie do przodu, a my również z postępem idziemy dalej. Tam mamy również kuter, który służy do rozdrabniania mięsa, komorę wędzarniczą w naszym technikum, naszczykiwarkę, najnowszy model mieszałko-masownicy, który może zastąpić dwie maszyny. Jest to jedna maszyna, na której można i masować, i mieszać farsze wszelkiego rodzaju, szynki, różne pyszności.
To wszystko brzmi bardzo poważnie, bo te maszyny takie naprawdę e, nowoczesną technologią e, wszystko wspomagane. Natomiast to jest, wychodzi na to bardzo prosta sprawa, prawda? Teraz przy tych maszynach.
Dokładnie, jeżeli tam ktoś jest już cokolwiek obyty z tym, no to my na pewno jak przyjedziemy do klienta, służymy z wszelką pomocą, pokażemy i klient na pewno do nas potem powraca.
No i oczywiście można tutaj przyjechać do firmy Bastra dzisiaj, jutro i pojutrze, bo trzy dni trwa ten jubileusz i trzy dni świętujemy. I możecie sami zobaczyć, w jaki sposób powstają te pyszne kiełbasy, przeróżne chyba, prawda?
I spróbować oczywiście.
No proszę, konsumpcja również, także zapraszamy wszyscy, moi drodzy. Zapraszam też o godzinie jedenastej pięćdziesiąt. Będziemy tutaj. My dzisiaj jesteśmy tutaj cały dzień. Ja jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa, no bo sami widzicie, co tutaj się znajduje. Kochani, jedenasta pięćdziesiąt, spotykamy się, włączacie telewizję T V S i my z programem Aura jesteśmy tutaj specjalnie dla was. No i zapraszam, przyjedźcie, przyjedźcie do Chorzowa.
Na program zaprasza firma Bastra WEINDICH, organizator targów gastronomii i przemysłu mięsnego.